Moi drodzy, za nami święta, rozpoczyna się nowy dwa tysiące dwudziesty szósty rok i nowy numer tygodnika Poradnika Rolniczego, w którym przeczytacie między innymi o najpilniejszych dla rolnictwa problemach. Według Jana Krzysztofa Ardanowskiego, starego, ale i nowego przewodniczącego Rady do Spraw Rolnictwa przy prezydencie R P. Piszemy też o tym, co się nie wydarzy w przyszłym roku oraz co znajdzie się w ustawie o aktywnym rolniku. Warto to przeczytać. Przeczytacie też także, że to rosyjskie zboże blokuje eksport z Europy oraz o ośrodku hodowli zwierzyny Kujan, który prowadzi skandaliczną gospodarkę łowiecką. Piszemy też o tym, jak rodzina Kielochów wprowadziła brazylijski model rolnictwa i zbiera dwa razy w roku z jednego pola. Przypominamy też progi szkodliwości chwastów. Przeczytacie relacje ze świątecznej parady ciągników w Żninie. Piszemy też o trzydziestu pięciu latach maszynowej rewolucji, czyli jak zaczynał Bury. Piszemy też o tym, że w produkcji prosiąt liczy się nawet mikrobiom loch oraz co decyduje o wydajności w gospodarstwie Sulikowskich, którzy dostarczają mleko do Strzeleckiej Spółdzielni Producentów Mleka. I jak sprawuje się obora w hali tunelowej w gospodarstwie państwa Przychodzkich, którzy dostarczają mleko do spółdzielczej mleczarni Spomlek. Sprawdzamy, jakie korzyści przynosi alkalizacja u tatarczaków, którzy dostarczają mleko do Mlekpolu. A na koniec, jak święta i Nowy Rok wyglądały na mazowieckiej wsi, opowiada Danuta Krześniak z Muzeum w Sierpcu. Mamy też dla Was klucze ze sklepu Zenox, ze sklepu internetowego Zenox, które możecie kupić dwieście dwadzieścia cztery złote taniej, dziesięć ton nawozu w naszym konkursie oraz zapraszamy na forum Mleko. Jeżeli ktoś z Was nie ma T P R-u, w opisie do filmu jest link, a w tym linku formularz, po którego wypełnieniu my natychmiast przesyłamy bezpłatny egzemplarz. Zapraszam do lektury.